Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej, jesteśmy po raz kolejny w grze Hearthstone. Jak widzicie, rozszerzenie Obłędny Festyn Lunomroku jest już dostępne. Swoją drogą, jak zobaczyłem tą grafikę, to bardzo mi się przypomniała z taką grą, co swojego czasu była bardzo modna na YouTubie, Five Nights at Freddy's bodajże ona się nazywała, tak mi się skojarzyło to z tym. Dobra, ale z racji tego, że mamy nowy dodatek, tak jak widzimy, tryb heroiczny jest już dostępny, nowe moce specjalne do odblokowania, wyjątkowe skarby do odblokowania i dodatkowe skarby pasywne. To w trybie heroicznym starć. No ale trybem heroicznym starciem się dzisiaj zajmować nie będziemy, bo jak wiadomo, nowy dodatek oznacza dużo nowych kart, więc dzisiaj właśnie owe karty sobie zakupimy i zobaczymy, cóż tam... Wow! Okej. <laughs> Dobra, nie wiedziałem, co się dzieje. Zobaczymy, co tam w nowych paczkach nas będzie czekać. Teraz w momencie, w którym jest nowy zestaw, nowy system właściwie nagród, wydaje mi się, że jest trochę trudniej zebrać golda. Nie wiem, być może mi się tylko to wydaje, ale jeżeli się nie mylę, to chyba teraz takie standardowe daily questy golda nie dają. Oczywiście mogę się mylić, ale wydaje mi się, że nie. Swoją drogą jakiegoś achievementa tutaj mamy wbitego. Pyk. Dobra, ale tak jak powiedziałem, dzisiaj nie będziemy się zajmować ustawkami, dzisiaj nie będziemy się zajmować rozgrywkami, duelami, starciami, tylko właśnie samymi nowymi kartami. Jak widzicie, mam do otwarcia całkiem dużo paczek, dlatego nie będę tego bardzo przedłużał. Oprócz festiwalu Lunomroku mam też do otwarcia kilka innych pakietów, dlatego też standardowo najpierw zaczniemy od tych starych i standardowych, żeby mieć już to za sobą, a to co najciekawsze i z czym mam największe nadzieje, w czym pokładam największe nadzieje, zostawimy sobie na koniec. Nawet nie wiem, skąd mam aż 11 paczek ze Skolomancją. Całkiem spora ilość, więc jest nawet szansa, że coś nam się legendarnego tam też trafi. Ale wiecie co, najpierw otwórzmy sobie paczkę roku Smoka, która może zawierać karty z różnych dodatków z roku Smoka. No dobra, to teraz przejdźmy do tych najnowszych pakietów, czyli w pierwszej kolejności mamy 11 pakietów ze Skolomancją, czy tam z Holomancją, jak to nazwali. Okej, pierwsza paczka całkiem niezła. Tutaj zdecydowanie już jest mniejsza szansa na jakieś nowe karty, z racji takiej, że jednak większość kart, nie licząc tych legendarnych oczywiście, w mojej kolekcji już się znajduje. Tutaj myślę, że główny punkt naszego programu dzisiejszego to będzie właśnie otwarcie Otwarcie tych paczek z festiwalu Lunomroku. Także jestem ciekaw, jak będzie wyglądała animacja otwierania tych paczek. Tak jak już mówiłem wcześniej, dziwię się, że Blizzardowi się w ogóle chce robić unikalne animacje dla każdego rodzaju paczek. Z tego względu, że w większości przypadków, jak już wyjdą kolejne dodatki, to już nigdy nikomu nie przyjdzie do głowy, żeby kupować stare pakiety. Bo kto z nas teraz pomyśli o tym, że kurczę, kupiłbym sobie pakiet z goblinów kontra gnomów. No raczej nie ma takich osób. Z racji tego natomiast, że doszły nowe tryby w ustawce, to będę mógł sobie trochę nią pograć. Być może także coś nagram, bo jednak nie ukrywajmy, jest to nowy tryb, który doszedł do Hearthstone'a dosłownie kilka dni temu. Coś tam już w międzyczasie zdążyłem na niego popatrzeć, ale to tak na szybko. Bo jak wam ostatnio mówiłem, nie za bardzo mam czas ostatnio w Hearthstone'a pogrywać, ale być może uda mi się coś nagrać. Jeżeli chcielibyście, żebym nagrał dla was jakąś tam ustawkę, to możecie oczywiście mi dawać znać, czy to w komentarzu, czy gdzie tam chcecie. Tymczasem jeżeli chodzi o karty z Kolomancją, jak widać, poszły całkiem szybko. Ostatni pakiet otwarty, może tak rzutem na taśmę jakaś legenda? Nie, niestety nie tym razem. No dobra, to teraz czas na to, na co wszyscy, a przynajmniej ja czekałem. Nowe paczki z festiwalu Lunomroku. Okej.
Legendarna karta.
Pierwsza karta, którą ever otworzyłem z tego dodatku. Maxima Hukenmacher, okrzyk bojowy, przyzwij stronnika z twojej talii, zaatakuje wrogiego bohatera i zginie. W sumie fajna karta na talię na agonię. Nie no, powiem wam tak, to ja mogę zaczynać. O, <laughs> dwa razy wróż, no dobra. Tak, to ja mogę zaczynać dzięki temu, że w pierwszej paczce trafiła się legenda. Przypominam, w nowym dodatku legendy są gwarantowane w pierwszych 10 paczkach, więc w sumie mamy to już za sobą. No ale dzięki temu, jako że wiemy, że legendy są gwarantowane co 40 paczek, to wiemy, że w ciągu kolejnych 40 mamy kolejną legendę gwarantowaną. Chociaż nie ukrywam, że bardziej bym się zdecydował. Fajny achievement nam wpadł ogólnie. Przypuszczam, że to był achievement za jakąś tam kolekcję kart, bo co innego mógłbym teraz wbić. <coughs> Co to w ogóle jest? Tak, potem jeszcze na szybko przeklikamy te wszystkie achievementy, które wbiłem. Zobaczymy, co to Co to jest? Nie wiem, czy to ja coś popsułem, czy to ogólnie jest popsute. O, złoty. Zgaduj zgadula, dobierz kartę, zgadnij, czy twoja następna karta będzie kosztować więcej czy mniej, aby ją dobrać. A, dobra, czyli dobierzemy jedną albo dwie karty, jeżeli uda nam się zgadnąć. Tak, achievementy zbugowane nam się sypią. Możecie dać znać, czy to ogólnie ja coś popsułem, czy to tak wygląda. I to Blizzard czegoś, że tak powiem delikatnie, nie przewidział. Tak, tych kart też nie za bardzo jeszcze, te karty też jeszcze nie za bardzo znam. Achievementy tam w tle, jak widzimy. Fajny pakiet. Gwiazdy jednego wieczoru, przyzwij 7 liderów 1-1 ze zrywem, jeśli wszyscy zginą w tej turze, przyzwij kolejnych 7. Czy takie w sumie ulepszone zaklęcie Demon Huntera? No bo nie ukrywajmy, nie jest ciężko pokonać, zabić stwory mające 1 na 1. Okej. Jestem tylko ciekaw, czy jak w danej turze oni zginą, to od razu się pojawią wszyscy, czy dopiero na koniec tury. Tak, znak kręgu moim zdaniem to powinno nazywać się portal czegoś tam, no bo tak naprawdę coś, co robi jakiś efekt, plus przyzywa o takim samym koszcie stronnika, zawsze jest portalem. Na przykład portal Maelstromu 1 obszarowe za obrażenia, plus przyzywa stwora. Portal Warriora otrzymuje armor, przyzywa stwora. Portal Maga zadaje obrażenia, przyzywa stwora. Więc ogólnie dziwię się, że to nie jest jakiś tam portal. Zryw prowokacja, fajna karta w swoją drogą do mojego Hadronox Druida, trochę tylko szkoda, że taka droga. Szkoda w sumie, że te achievementy są takie zbagowane, bo przez to, że nie pokazują nam się ich nazwy, to nawet nie do końca wiemy, za co te achievementy dostaliśmy. O, kolejna legenda. Jak widzimy, jest epicka, jest legenda. Najpierw zobaczmy to. Daj twojemu bohaterowi ukrycie na jedną turę. Czyli coś, co daje taki efekt jak Rycerz Śmierci Łotra. Ale zobaczmy tymczasem drugą legendę. Drugą legendą jest legenda Maga. Dobierz jedną kartę, ulepsza za każdy przyjazny sekret aktywowany w tej grze. Czyli taki trochę Alunet u Sekret Maga, tylko że na standardzie. <coughs> Chociaż wydaje mi się, że Alunet jest lepszy od tej karty mimo wszystko. Wiecie, ta broń dla maga. Tak jak widzimy, więcej niż legend to nam nawet, chciałem powiedzieć, padnie achievementów, ale jak widzimy jeden za drugim.
Okej. Jestem ciekaw tylko, czy te achievementy, które wpadają, to one wpadają za ten pakiet, który przed chwilą otworzyliśmy, czy za ten, którego jeszcze nie odkryliśmy? Bo jeżeli tak, jeżeli ta druga opcja, czyli tak naprawdę jeżeli trafi mi się jakaś karta w tej paczce i achievement wpadnie, zanim ja tą kartę odkryję, no to gdybym miał nazwę tych achievementów, to miałbym już spoiler, co w tej paczce będzie. A jako że achievementy zbagowane, przynajmniej ich... Czekajcie. Colors do... A, nie zdążyłem przeczytać, bo chciałem z tego tekstu niczym z edytora HTML-u, którym się ludzie swojego czasu bawili w gimnazjum. Kolekcjoner... O, wiemy już, że mi trafią się karty łowcy tutaj. Tak, jak widzimy, jest karta łowcy, nawet dwie. Przypuszczam, że to był achievement zebranie iluś tam kart łowcy. Wycisz wszystkich stronników. Fajny, fajny efekt. Gdyby to był okrzyk bojowy, a nie agonia, to było mega OP. To takiej Mass Dispel Priesta ze stworem na stole. Dobra, kolejny epic, ustawiona gra, sekret. Jeśli nie zadano ci żadnych obrażeń podczas tury przeciwnika, dobierz 3 karty. Myślę, że całkiem łatwa karta do... Łatwy sekret do zatriggerowania przeważnie w tych wcześniejszych turach. Chociaż też może być dość niebezpieczny, bo za jego pomocą, przez niego właściwie może się zdarzyć tak, że zjaramy sobie coś z talii, bo dobierzemy za dużo kart. Tak, doszedł ogólnie w tym dodatku efekt nowy na kartach, czyli korupcja. Jeżeli zagrasz kartę kosztującą więcej many, to wtedy karta z korupcją, która jest w twojej dłoni, zostanie ulepszona. Jestem ciekaw, czy karty z korupcją okażą się być mega słabe, czy wręcz przeciwnie. Tak, już wiemy, że tu będzie jakaś karta maga. Co najmniej jedna. Okej. Widzimy, pojawił się stronnik maga. Przypuszczam, że te achievementy za kolekcję z kart danej klasy mają kilka poziomów, typu zbierz 8, 10, 12 kart danej klasy. Dlatego też tak na potęgę padają te achievementy. Dobra, mamy kolejną epicką kartę. Pałeczka Wodzireja. Gdy twój bohater zaatakuje, daj mechowi, smokowi i piratowi w twojej ręce +1/+1. Fajny efekt. Tym bardziej, że ta broń jest mega tania. A nie jest jakaś super słaba. 1 na 3 za 2 many. Z takim dobrym efektem to jest, myślę, Dość fajna broń, jeżeli się okaże, że taka talia na różnego rodzaju stworach na wojowniku powstanie, to może się okazać, że będzie OP niemalże. Tymczasem mamy trzecią legendę, oraz zobaczymy, co to będzie. Trzecią legendą jest legenda tym razem dla wojownika. Dobierz mecha, smoka i pirata. Swoją drogą fajnie tak użyć tej legendy, a potem użyć tej broni i wszystkie trzy karty buffnąć. Swoją drogą, jeżeli chodzi o legendę, to ta karta moim zdaniem ma dość mało legendarny efekt. Natomiast jeżeli chodzi o statystyki, całkiem fajne. Stwór 3 na 5 za 5 many to może nie jest to jakaś super opcja, ale musimy pamiętać o tym, że jest to także dobieranie trzech kart z talii. <coughs> A sam ten efekt jest ze 3 many warty. Albo i więcej, bo w sumie Arcane Intellect Maga, który dobiera dwie karty, kosztuje 3 many, więc dobieranie trzech kart, bym tak powiedział, 4 many może kosztuje. Chociaż nie, zostawmy przy wersji 3, ponieważ dobiera konkretne karty, może się zdarzyć, że już tych kart w talii po prostu nie będzie i ta karta nie dobierze nic.
Rzadka karta.
Jak widać, na złoto też się posypało, a z racji tego, że nam się legenda trafiła 41 pakietów od końca, to wiemy, że co najmniej jeszcze jedna legenda dla mnie jest gwarantowana. Tak, wiedzieliśmy, że się trafi karta łowcy, ponieważ po raz kolejny mieliśmy mały spoiler w lewym dolnym rogu ekranu. Tak, swoją drogą, jak widzieliście, być może zostawiłem sobie trochę golda, nie za dużo, ale jednak. To na ewentualne areny, ponieważ jak być może też zwróciliście uwagę, niestety fanem aren nie jestem, ale niestety dostałem weekly questa, żeby wygrać 4 razy na arenie. Dobra, kolejna epicka karta, tym razem jest to krew G'Huna. Prowokacja na koniec twojej tury, przyzwij kopię 5/5 stronnika z twojej talii. Bardzo mi się kojarzy to z tą kartą, tym zaklęciem za 5 many Priesta, która ma dokładnie taki sam efekt. Na Big Priestie ta karta może być całkiem fajna. Akurat lubię spotykać Big Priestów, bo wszystkie talie, którymi gram, psują zabawę Big Priestom. Poza tym, jak wiecie, jestem zdecydowanie <coughs> fanem walk bardziej kontrolnych, które trwają trochę dłużej niż walk z agrodekami, które kończą się w 3 tury. Chociaż z tego, co zdążyłem zwrócić uwagę, to jest nawet achievement, żeby zabić przeciwnika w 4 tury, więc myślę, że sam też kiedyś będę musiał splugawić moją listę talii, zrobić sobie taką szybką talię tylko po to, żeby wbić ten achievement. Kolejna epicka karta, tym razem... A, to już widzieliśmy, więc to nie jest nic nowego, czego jeszcze nie widzieliśmy. Kurczę, nie ukrywam, że chciałbym, żeby mi się jeszcze z dwie legendarne karty trafiły. Co prawda jest zagwarantowana tylko jedna. Chociaż myślę, że jak na 70 kilka pakietów to 4 legendy Też nie jest najgorzej. Oczywiście ostatnio poszło nam znacznie lepiej, ale pamiętam też sytuację, kiedy trafiało się mniej legend. <coughs> Coś dawno achievement żaden nie wpadł. Widać, już mamy za dużo kart. I teraz się same powtórki trafiają. Dobra, ale tymczasem mamy kolejną legendę. Czy będzie to kolejna karta klasowa? Być może jakiś przedwieczny Bóg?
Legendarna karta.
Kolejny raz mamy kartę wojownika. Gdy przyjazny stronnik ze zrywem zaatakuje, zadaj 2 punkty obrażeń wrogiemu bohaterowi. I tej karty akurat bardzo nie lubię, ponieważ ta karta może sprawić, że Agro Warrior wróci. A już dzisiaj zdążyłem powiedzieć, jaki jest mój stosunek do agrodeków.
Rzadka karta.
Straszliwy rozrost, splugawienie, otrzymuje +1/+1, można plugawić bez końca, czyli za każdym razem jak zagramy kartę kosztującą więcej niż 2 many, a ten stwór będzie w naszej dłoni, wtedy będzie dostawał +1/+1.
Zwykła karta.
<coughs> Przypuszczam, że ten achievement zapraszamy i 3 kropki to jest taki ogólny achievement za zebranie iluś tam różnych kart z tego dodatku. Znaczy nie przewiduję, żebym tutaj w ogóle kiedykolwiek w przyszłości zebrał wszystkie karty z tego dodatku, bo ile ja musiałbym wydać kasy, żeby mieć wszystkie legendy przede wszystkim. No ale liczę na to, że chociaż uda mi się zebrać wszystkie karty oprócz legend. Oczywiście, jeżeli jakaś legenda będzie niezbędna, żebym mógł sobie stworzyć jakiś fajny nowy deck, to jak najbardziej ową legendę sobie stworzę. A z racji tego, że otworzyliśmy całkiem sporo pakietów, to myślę, nie powinien być problem, żeby zebrać pył na tą legendę. Chociaż z tego, co mi się wydaje, już mam w miarę sporo magicznego pyłu zebranego, więc o to raczej się martwić nie powinienem. Tak, oczywiście nadmiarowych kart standardowych jak co dodatek odczarowywać nie będę, bo nigdy nie wiadomo, która z kart okaże się mega OP i Blizzard postanowi ją znerfić. A jak wiadomo, w momencie, w którym Blizzard nerfi karty, wtedy można ją odczarować za pełny koszt pyłu. Czyli wtedy nie dostajemy tej końcówki, tej resztki pyłu za kartę, tylko tyle pyłu, ile musielibyśmy zużyć, żeby tą kartę stworzyć. Więc warto się chwilę wstrzymać, jeżeli koniecznie na tą chwilę nie potrzebujesz magicznego pyłu. Dobra, tymczasem mamy jeszcze 11 paczek. Co prawda po drodze nam się czwarta legenda trafiła, ale szansa na piątą jeszcze oczywiście jest. Okej.
Wydaje mi się w ogóle, że mi strasznie mało epickich kart się trafiło. Daj +1/+1 wszystkim bestiom w twojej ręce, splugawienie daj im zamiast tego +2/+2. Na Beast Huntera, czemu nie? +1/+1 takie średnie, ale +2/+2. Całkiem mocny efekt. <coughs> Który w sumie też może być dobry na agrodekach. Mam nadzieję, że się nie okaże, że ten dodatek sprowadzi z powrotem do gry. O, zaćmienie słońca, zaćmienie księżyca od razu w jednej paczce. Ale co chciałem powiedzieć, mam nadzieję, że ten dodatek nie sprowadzi na nas nowych agrodeków. A jeżeli nawet, to będzie jakaś talia, którą będę mógł stworzyć, która będzie sobie z nimi bardzo dobrze radziła. Okej, kolejna epicka, mroczna przywoływaczka. Przyzwij kopię tego stronnika, jeśli kontrolujesz sekret. Myślę, że to nie jest ciężki efekt do osiągnięcia. Na przykład jeżeli wystawimy Ice Blocka, który dość długo potrafi stać na stole, to myślę, że ta karta jest wtedy gwarantowaną kartą 2 razy 4 na 4. <coughs> O! I mamy piątą legendę. Myślałem z racji tego, że już się kończyły paczki, że piątej legendy nie będzie. To może teraz się trafi jeden z czterech przedwiecznych bogów. Nie, jak widzimy, tym razem jest to legendar Łotra. Ten W czerwony dym, okrzyk bojowy, cofnij przyjaznego stronnika do twojej ręki, kosztuje 1 w tej turze. To jest z kolei dobre na stronników z okrzykiem bojowych, jakiś trzęsibrzuch albo Zefrys. W sumie na N'Zotha też może być dobrą kartą. Chociaż czy jest sens używać N'Zotha drugi raz w danej turze? Chyba nie do końca. No dobra, i ostatnia paczka, jak widać niestety legendara nie było. Ale myślę, że 5 legend to i tak jest bardzo dobry wynik. Zerknijmy jeszcze. Zróbmy sobie tak. A, nie działa, myślałem, że a nowe, okej. Będziemy musieli to wszystko przeklikać. Znowu całkiem sporo nowych kart do przeklikania w kolekcji. Więc nie tylko z tego dodatku, ale również z tych poprzednich, które również udało mi się pootwierać. Legend, jak widać, <clears throat> trafiło się całkiem sporo, bo aż 5. <laughs> Tam razy 8 coś było, widziałem. Więc jak widzicie, pyłu nie będzie mi raczej brakować. Tym bardziej, że już mam 2200. A ile mogę jeszcze zdobyć? No, 6000, jak widzicie. Ale nie, na razie nie chcę tego. Dobra, ale to sobie przeklikuję później. Zobaczmy, co my dostaliśmy za achievementy.
Okej, tak. Szkoda, że te achievementy nie dają expa. To może by mi się udało jakiś level wbić. O! Mamy wszystkie karty łowcy demonów. Serio? Nie ma żadnych legend? Czy po prostu dostaliśmy jego legendę? Nie wiem. Nie wiem, wygląda tak, jakby łowca demonów nie miał żadnej legendy. A wiecie co? Aż sprawdzę, bo to jest mega dziwne dla mnie. Łowco demonów, gdzie jesteś? Tutaj jesteś, łowco demonów. Pokażcie mi Lunomrok. Czy my dostaliśmy legendę? Przepraszam bardzo, co to jest? A co to jest? Nie mamy wszystkich... Nie rozumiem tego. Nie mamy wszystkich kart, a wbiliśmy achievementa za wbicie wszystkich kart. Dobra, nie wnikam, nieważne. Widać, Blizzard wie lepiej. No dobra, jeżeli chodzi o opening, to by było tyle. W kolejnym odcinku pogramy sobie, tylko jeszcze nie wiem, czy jakąś arenę, czy jakieś starcie, czy też zwykły pojedynek rankingowy. Oczywiście standardowo w komentarzach możecie się ze mną podzielić tym, ile wam się z kolei trafiło legend. Mam nadzieję, że poszło wam równie dobrze jak mi, że wasz opening był równie udany. Co to jest? Aha. Jest specjalna zakładka do monet. Nie no, spoko. No dobra, jeżeli chodzi o ten odcinek, to było tyle. Zapraszam już teraz was na kolejny. I dziękuję za oglądanie tego nagrania. Trzymajcie się, do usłyszenia następnym razem. Cześć!